Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dzisiaj witam się z Wami z remontu z kawusią. Właśnie wróciliśmy z Lęborka. Tam jeszcze miałam parę rzeczy do wykupienia dzisiaj, bo chcę trochę jeszcze obrobić okna, a nie mam, zabrakło mi taśmy, żeby je zabezpieczyć, więc pojechałam jeszcze po taśmę. Tam jeszcze parę rzeczy kupiłam, o przedłużacz na przykład, bo zabrakło i przyjechałam właśnie tutaj na remont, zrobiłam sobie kawusię. Muszę jeszcze iść tam na górę, bo babeczkę sobie do kawy kupiłam, ale nie mam noża, więc muszę iść po ten. Antoś sobie grzecznie śpi. Jeszcze na razie jest w tym foteliku samochodowym, nie wyciągam go. A ja sobie, korzystając z okazji, że mam tą chwilę, właśnie wypiję sobie kawę i zjem drożdżówkę. Nie drożdżówkę, tylko jakąś taką babkę piaskową kupiłam u nas w sklepie. Tylko nie mam właśnie noża, żeby ją pokroić. Chyba będzie dobra. No, także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy filmik. Tak jak obiecałam w poprzednim, dzisiaj pokażemy, co na tą chwilę jest już zrobione w domu, a mamy 25 chyba dzisiaj stycznia? Chyba 25 albo 26. Nie mam telefonu, żeby... A zobaczę. Będę dokładnie wiedziała. O, 25. Dzisiaj jest sobota, 25 stycznia. Także nagrywam na ten dzień, co się u nas tutaj zadziało. Zapraszam serdecznie, oglądajcie. A w pierwszej kolejności zapraszam Was do kotłowni. Idziemy teraz do kotłowni, bo widzieliście, że Marcin zaczął tam robić tą kotłownię. Został wstawiony piec. Były pokazane tylko te ściany, które były przy piecu, a teraz już ta kotłownia jest cała zrobiona, także zaczynamy. Chodźcie ze mną do kotłowni, a później reszta domu. I wchodzimy właśnie do kotłowni. Kotłownia wygląda tak. Jest piec, to piec widzieliście na ostatnim filmiku. Tu jeszcze, jeżeli chodzi o elektrykę, to trzeba, bo elektryka tak w sumie jeszcze do końca nie jest skończona, bo nie mamy podłączonych gniazdek. Ładnie jest położona gładź, jest ładnie pomalowana kotłownia. Okienko w końcu obrobione, doczekało się parapetu.
No, także tutaj jeszcze wejdzie ten uzdatniacz wody, wejdzie jakaś tam umywalka, czy tam zlew, nie wiem co tutaj będzie w planach. W każdym bądź razie. O, i te płytki jeszcze, one są do umycia, parokrotnie one były myte, ale jeszcze ta siwa, taki pył jeszcze pozostaje na fugach, też jeszcze jest, także jeszcze do dopracowania jest kotłownia, ale na tą chwilę wygląda tak i to by było na tyle, jeżeli chodzi o kotłownię. Piec mamy działający. O! Zaczniemy tutaj od naszej sypialni. Tutaj już, jak sami widzicie, jest położona gładź, jest już wyszlifowane są ściany i tylko czeka na grunt, położenie gruntu i malowanie. Malować będziemy raczej na biało wszystkie pomieszczenia. Są jeszcze zabezpieczone te okna. Ja jestem w trakcie w tej chwili czyszczenia podłogi, bo oczywiście podłoga nie była zabezpieczona. O, bardzo proszę, takie coś muszę robić. I później jeszcze tylko poodkurzam i ta sypialnia będzie prawie skończona, tylko mówię malowanie, najpierw gruntowanie, malowanie. Idziemy dalej. Tu mamy salon. W salonie też już ściany są nie pogruntowane, tylko gładź jest położona. Są poszlifowane. Tutaj jeszcze tylko ja muszę dokończyć okna. Chyba muszę tutaj jeszcze jedną warstwę położyć gładzi i zeszlifować. O, tak to się prezentuje tutaj w kuchni. Także tutaj też już prawie końcówka, zostanie tylko wyczyszczenie podłóg. I tyle. Tutaj Marcin już jest na etapie końcówki. Przedpokój skończony, tylko do wyszlifowania. Tutaj akurat jest położona w tym miejscu świeża warstwa gładzi. Tylko te światło tutaj tak mi strasznie mruga, więc idę najpierw tutaj. Przedpokój do wyszlifowania i tak samo do pomalowania. Pralnia zostaje na razie, bo chyba tutaj będziemy kłaść kafle, więc ona tutaj zostaje tak jak jest. Michasi pokój też na samym końcu, a tutaj tak jak było, nic się nie zmieniło za bardzo.
I tutaj przy tej sypialni łazienka, tu już kafle zostały położone. Tutaj będzie prysznic. Prysznic będzie kwadratowy 90 na 90. Umywalka, lustro i tutaj już WC jest zamontowane. I tutaj postanowiliśmy, że tej ściany nie malujemy. A tutaj mamy jeszcze, o, coś leżało. A tutaj mamy odpływ. Odpływ jest fajny, bo zamówiłam, odpływy są kopertowe i zamówiłam właśnie ten odpływ. Z jednej strony jest płyta docięta, a z drugiej strony jest kolor metalowy, jest kolor czarny, metalowy odpływ, więc będę mogła sobie w każdej chwili to zamieniać, jak mi się będzie podobało. No, także tak się prezentuje ta mniejsza łazienka. Idziemy dalej. Igi pokój bez zmian. Tutaj na razie Marcin tylko zagruntował i będzie też nakładał gładź. O, wszedł już na korytarz. Tylko lampa strasznie źle świeci. I tu mamy kolejną łazienkę. Też już są płytki położone i tak samo jak w tamtej. Mamy oddzielony prysznic kolorami. Prysznic będzie cały 1,80 m szerokości. Tutaj będziemy mieli drzwi przesuwne właśnie. Odpływ też jest kopertowy i też zrobiłam właśnie, zamówiłam, że z jednej strony jest płytka, a z drugiej strony, tylko nie chcę tego otwierać, właśnie czarna obudowa, bo w sumie wszystkie dodatki w łazience będę miała czarne. Kibelek tu jeszcze nie jest zamontowany. Całość się mniej więcej tak prezentuje i tutaj też zostaje. Tylko nie wiem, czy będzie biała ściana, czy będzie w jakimś kolorze, ale no bez płyt. Płytki są takie fajne, bo mają tutaj takie wgłębienia i one się bardzo ładnie świecą. I te czarne też, tylko nie wiem, czy to będzie widać. O. No. Także tak to się prezentuje.
Co?
No tutaj nic nie nagram, bo już ta lampa strasznie nam szkodzi. Aha, no i właśnie wszędzie już mamy też, na ostatnim filmiku pokazywałam Wam parapety, ale nie mam gdzie tak pokazać, bo wszędzie one są, gdzieś tam coś tam stoi na nich. Ale parapety, o tutaj u Igusi. Ale też są. Przestań. Dobra. A ja idę dalej. Antoś zasypia. Idę dalej skrobać tą podłogę i odkurzać, bo trochę tego jest.
Ida, siedzisz w swoim pokoju? O, od lampy miga kamerka.
Co? Nie nagrasz.
Mieszka obrabia. Nie?
No. Jakieś takie te... Weź daj mi swoją koszulkę. Muszę wytrzeć.
No swoje wytrzyj. Jedziemy dalej, nie?
No, bo widzę, że się obije.